W mojej opinii domowe wędliny są lepsze. A wy co o tym sądzicie? Na przykład taka swojska pikantna szynka. Opowiem, jak ją zrobiłem. Dwa kawałki szynki peklowałem na sucho. Użyte przyprawy są w opisie. Po 2 tygodniach w lodówce mięso obmyłem i obsypałem jeden kawałek ostrą papryką, a drugi pieprzem. Następnie zapakowałem w wędliniarską siatkę. Obsuszyłem i wędziłem mieszaniną śliwy i buka w 60 stopniach. A po uzyskaniu koloru piekłem w 120. Gdy uzyskała ładną skórkę i osiągnęła w środku 65 stopni, zostawiłem ją na 15 minut i można było wyjmować z wędzarni. Taka szynka łączy w sobie elementy klasycznego wędzenia i smakowitość pochodzącą z pieczonego mięsa. Tak to wygląda w skrócie. Więcej szczegółów w całym filmie. Subskrybuj, by nie przegapić.